Czy jakieś pytania są?
To pytanie, dlaczego ciągle istnieje ten Narodowy Fundusz Zdrowia?
No po to, żeby ludzie mieli pieniądze. Cwaniaki tam siedzą i biorą pieniądze, oczywiście.
To oni mają na stołki, ale my, powiedzmy dla przykładu, 20 lat nie byłam u lekarza. Przez 20 lat, bo nie miałam takiej potrzeby. Bo się na tyle dobrze czułam, że musiałam jeszcze nie uzupełniać się w kolejce.
Ale płaciła pani 200 zł miesięcznie.
Ale pobiera i się pobiera dalej. I teraz tak, co się dzieje z moimi pieniędzmi? Idzie się do lekarza pierwszego stopnia. Człowiek idzie, lekarz pierwszego stopnia nie widzi człowieka, tylko widzi receptę.
Kontaktu.
I wydaje pani skierowanie do
Skierowane do szpitala.
Do szpitala.
Tak.
Szpital z kolei zamiast leczyć,
I ilu ludzi ma pracę dzięki pani? <laughs>
no tak, ale to nie na tym życie polega.
No tak, oczywiście.
Bo ci ludzie, którzy chcą mieć pieniądze, to niech na nie zarobią.
Ja się zgadzam z pańskimi tezami wszystkimi ogólnie. Zgadzam się. Rzeczywiście, tak jak pan kiedyś powiedział, 7% podatku, utrzymujemy policję, wojsko, porządek, a natomiast wszystkie inne sprawy człowiek załatwia sobie prywatnie.
Tak, taniej lepiej będzie.
I koniec. Tak, bo wtedy pieniądze ja sobie
Bo przez te 20 lat, to jak ja zachoruję, to stać mnie będzie, żeby wziąć lekarza prywatnie.
i do Szwajcarii pojechać nawet sobie się.
Nawet się leczyć. Po co ci ludzie są młodzi, niech zakładają sobie firmy zdrowotne i niech leczą tak, jak chcą.
Jeżeli trzeba, jeżeli trzeba. Ale od nich się zbiera pieniądze, potem teraz powiem, to jest, wie pani, to jest, zabiera się jednym, daje drugim, drugim zabiera, daje się pierwszym, ale ten, co zabiera, ten z tego żyje.
No tak, no to...
I
No
No tak, to
po to istnieje NFZ.
tak?
jest takie koło i w tym kole ci, co płacą, muszą się utrzymać.
Za darmo tego nie robi.
Nie dość, że płacą.
Dokładnie tak.
A ci, co są jeszcze tam w środku tego koła, to są normalnie pasożytami tych ludzi.
Na swoją rękę znowu.
Exactly, dokładnie tak.
To są pasożyci. Po co ich utrzymywać?
Dokładnie tak.
Po co się podniecać Narodowym Funduszem Zdrowia?
Dokładnie tak.
Tak, ale pan...
Szpital krzyczy, że nie ma pieniędzy, bo Narodowy Fundusz Zdrowia nie dał pieniędzy.
Ale widziała pani ich budynek tam w Alei Krakowskiej?
Widziałam.
Piękny.
I ktokolwiek tam bezpośrednio, jak komuś się uda wyjść tam do środka, to ręce załamuje się, pyta, Boże, za co ci ludzie biorą pieniądze?
No za pani składki.
Oni nic nie robią.
<laughs>
<laughs>
Oni nic nie robią.
Jednym słowem popieramy to, co pan głosił, tylko szkoda, że mało
Zgadzamy się z tym. Tak mało zwolenników.
Na razie jest 9% na wstępie, a jak będziemy mówili prawdę, to zrobi się 16 i już przegonimy PiS i wejdę drugi tur, a potem się pogada.
zwolenników. Właśnie o to chodzi. Właśnie szkoda. O to właśnie chodzi.
Ale przede wszystkim należy zlikwidować właśnie tych pasożytów, ten Narodowy Fundusz
Dokładnie,
To pan
Zdrowia.
dokładnie,
dawno mówił, pan to mówił dawno.
Ślicznie dziękujemy.
dokładnie. Dziękuję za poparcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.